Cześć wszystkim, witam. Czyli koniecznie chcemy kupić Teslę, bo tu nie porównujemy do Kia, Hyundai i tak dalej, ale żeby była w rozsądnej cenie, czyli taniej niż dwieście dwadzieścia albo dwieście trzydzieści tysięcy. A lepiej nawet, żeby taniej niż dwieście tysięcy. No, czy warto kupić nową Standard Range Plus? Dobre pytanie, jak mówiłem. Ja stałem przed tym wyborem. Niestety Tesla teraz podniosła cenę na Standard Range Plus i cena teraz nowego samochodu jest dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Ale mam, mam wam powiedzieć, że ma takie wyposażenie, że jak my do, wyposażymy na przykład Szkodę Octavię R S w te same smaczki co Tesla, to Szkoda Octavia R S będzie was, wam kosztowała sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. A na Teslę dostaniecie teraz dopłatę rządową osiemnaście tysięcy siedemset złotych. No i wam Tesla się zrównuje ze Szkodą Octavią. Wiem, że na Szkodę Octavię można dostać rabat, ale tu nie o tym. Z czego będziecie więcej się cieszyć? Z posiadania Szkody czy z posiadania Tesli? To jest pytanie, trzeba sobie zadać. Dobra, teraz zawrócimy, sekundę. Znaczy tak, plusy S R Plus. Najgłówniejsze to będzie pompa ciepła oraz zawór ośmiodrożny, który idzie w standardzie, nie trzeba dopłacać. Ten system pojawił się z Model Y, przeszedł na Model trzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i daje S R Plus przewagę nad starymi Model S i nawet nad starymi Model trzy mid-range, a może nawet i long range z degradacją. Bo im zimniej, im widoczne będą różnice. Autopilot na podzespołach trzeciej generacji, jak już mówiłem, tego nie mają stare Model S. Tego mogą nie mieć też yy, Model trzy dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bateria L F P. To oznacza, że ta bateria na milion kilometrów wam starczy. Nie będzie tak degradować i może posłużyć dłużej niż sam samochód. Na dodatek zalecane jest ładowanie do stu procent, czyli po prostu tankujemy do pełna, do korka, jak w zwykłym samochodzie. I nie martwimy się, że trzeba ustawić limit siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, jak w Tesli z innymi bateriami, jak L G N M C czy Panasonic N C A.
I jak większość innych elektryków. Są ploty, ploteczki oraz dokumentacja certyfikacyjna samochodów z Giga Shanghai, które wskazują, że z-, zaczynając od czwartego kwartału dla Standard Range Plus będzie i-, iść bateria powiększona sześćdziesiąt kilowatogodzin od firmy C A T L i wtedy na pewno Model trzy S R Plus przebije zasięgiem Tesla Model trzy Performance, która będzie na przykład ładowana do dziewięćdziesięciu procent baterii. No i starszy Model trzy Long Range też może przebić, bo warto nie zapominać o dość znaczącej degradacji w bateriach Panasonic na poziomie osiem, a to nawet dziesięć procent. Obecnie pojemność użyteczna Standard Range Plus to pięćdziesiąt pięć, bufor to trzy i trzy czy trzy i cztery kilowatogodziny, czyli pięćdziesiąt dwa i sześć kilowatogodziny dostępne użytkownikowi w przedziałach od zera do stu. Bez buforu. Zasięg obecnie wyprze-, wysprzedany już odmiany S R Plus to był cztery-, czterysta czterdzieści osiem kilometrów w procedurze W L T P, W L T P. eNiro na przykład, e, z baterią sześćdziesiąt cztery kilowatów ma taki zasięg deklarowany coś na poziomie czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów. Ale eNiro podaje ten zasięg już po początkowej degradacji. Czyli nowe eNiro mają pięćset, y, i więcej. Ale okej, jak nam zrobią ten upgrade do sześćdziesięciu, to nawet rozmia-, y, nawet ten pojemność tej baterii w Tesli się zbliży do eNiro, a zasięg W L T P się zwiększy prawdopodobnie do pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów. Ile to, ile to w rzeczywistości? Ja osobiście niestety nie testowałem i chętnie by to, bym to zrobiłem. Może ktoś chce udostępnić samochód. Chętnie, chętnie bym to zrobił. Ale tak, co, co ja mogę zrobić, to ja mogę skorzystać z doświadczenia innych użytkowników Standard Range Plus, którzy udostępniają swoje is-, ym, dane na forum. E, użytkownik Aleksiej, e, z Niemiec na przykład podzielił się swoimi wycieczkami z Monachium do Łotwy przez Polskę i naprawdę S R Plus daje radę. Oczywiście je-, jedynie gdzie pojawia się jakiś, no nie problem, tylko, tylko że w ogóle każda Tesla, która pojedzie w kierunku Łotwy, może mieć problem, że po prostu nie starczy jej zasięgu, żeby dojechać do następnej ładowarki Supercharger w Kownie, która niedawno dopiero powstała. Można, może ta-, starczy zasięgu, żeby dojechać do Białegostoku, gdzie te, też powstał Supercharger dopiero, nie wiem, w zeszłym tygodniu. Ale Tam jest Greenway, czyli jedynym problemem, który miał Aleksij po drodze do Kowna, to było to, znowu nie ma oznakowania, włączył się autopilot i jedziemy po prawidłowej stronie drogi. Jeden problem, który miał Aleksij na Greenwayu, to że on nie, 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 nie potrafił uruchomić ładowarki przez aplikację. No i, i tyle. Jak wy macie kartę Greenway, to ten problem znika. A on prawdopodobnie nie potrafił go uruchomić, ponieważ no nie ma polskiego numeru telefonu, nie wiem, albo coś nie ogarnął, albo internet był zły. Czasami trzeba próbować z różnych telefonów, sam, sam tego doświadczyłem na przykład. Ale na przykład już w Litwie, Łotwie to bez problemu ładował na, na tych ładowarkach, co tam są. Także zasięgiem ja tu pokażę dane Aleksieja, jego odcinków realnych i, i jego, ile on zużył procent baterii, żeby przejechać te odcinki, ile czasu mu na to poszło. Oraz podam swoje szacunki na temat zuży... bo tak, zużycie S R Plus jest mniejsze niż Long Range. My jeździliśmy w tym roku do Ukrainy, jeździliśmy też przez Europę do Amsterdamu i z powrotem ze Starogardu. I zakładając, że nasze zużycie jest wyższe niż Standard Range Plus, możemy sobie szacować, czy S R Plus zrobiłby tą trasę w tych samych odcinkach. Czy potrzebowałby e, skracać te odcinki, robić ładowanie wcześniej, czy nie. I z tego, co ja zobaczyłem, to S R Plus w mojej trasie do Amsterdamu i z powrotem nie potrzebuje robić kró- krótszych odcinków, oprócz jednego e, z Bilic Supercharger, co jest w, w okolicach Potsdamu, e, do Poznania. Zamiast Bilic Supercharger to S R Plus może dojechać, podjechać bliżej granicy, naładować się na ostatnim niemieckim Superchargerze i wtedy zakładam, że mu starczy zasięgu. No i tu będą wykresy, tu czy tu, że możecie sobie sami e, zrobić wnioski. A teraz tak, jeszcze czego brakuje w Standard Range Plus w porównaniu na przykład do Long Range. Droższej, o w zależności czy dostaniecie dopłatę, czy nie dostaniecie dopłatę, powiedzmy od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy droższej. I może cena jeszcze się zwiększa. Także brakuje napędu na wszystkie koła, to prawda. Napęd na tył, Standard Range Plus ma tylko napęd na tył i to jest akurat lepszy rodzaj napędu dla elektryka, ponieważ jak naciskacie akcelerator, to wam kierownica się nie skręca, nie ma sterowania przez moment obrotowy. Drugie, co nie ma problemu, że, że koła wam się będą kręcić w miejscu. Nie będzie się ślizgać guma, ponieważ po prostu napęd na tył lepiej rozkłada wagę i tak dalej. Samochód będzie lepiej się odpychał. Więc, a zimą, jak zimą, kiedy pada śnieg, kiedy jest ślisko. Doświadczenie użytkowników S R Plus w Polsce i doświadczenie użytkowników tylno napędzanych starych Model S. Mówię o tym, i w Norwegii między innymi też, mówię o tym, że wystarczy włączyć ten tryb spokojny, czyli chill, i wtedy zimą daje radę. Oczywiście nie da się złamać pra- prawa fizyki, ale Tesla spokojnie sobie radzi i ten system stabilizacji, który ona posiada, naprawdę ogarnia śnieg. Nawet z napędem na dwa koła. Nie wiem jak w S R Plus, ale w mojej na przykład jest taka opcja zablokowania tego, akurat wy, żeby wyjechać ze śniegu. Blokuje się dy, dyferencjał, czy jakoś tak się to nazywa, nie wiem jak to się nazywa po polsku, przepraszam. I samochód po prostu kręci obydwoma kołami tak samo i wyjeżdża ze śliskiej nawierzchni. No. Także to pierwsze jest, nie ma napędu na wszystkie koła, ale przez to, że nie ma napędu na wszystkie koła, nie ma się jeszcze jednego silnika, czyli samochód będzie lżejszy niż odpowiednik na baterii na przykład L G. I ta różnica z baterią L G tu pokażę też, ile stanowi i ile stanowi różnica z samochodami z baterią Panasonic. Że to jest od stu do prawie stu sześćdziesięciu kilogramów różnicy. No i to też zwiększa skuteczność tego pojazdu, zmniejsza zużycie energii i możecie więcej napakować ten samochód, bo ma swoje ograniczenia wagi dopuszczalnej. Że to nie jest źle. Potem nie macie premium audio. To bym chyba odczuł. Nie macie takiego, no bo, bo tam wtedy są wszystkie głośniki, tylko nie wszystkie podłączone, to pierwsze. A drugie to jest to, że... Mm, tak, sekundę, sekundę.
Aha, tu nie chcę. Dobra, a drugi problem, że nie ma wzmacniacza. Także nie będzie tak soczysty bas i tak dalej. Także jeżeli jesteście audiofilami, no to okej, nie idźcie w stronę S R Plus. Jeżeli w waszym poprzednim samochodzie muzyka była tak sobie, prawdopodobnie nie odczujecie różnicy i wtedy możecie iść w S R Plus spokojnie. Co jeszcze? Nie ma przeciwmgielnych świateł. Kierownica, tylne siedzenie, podgrzewanie będzie można włączyć tylko za dopłatę. I dopłatę to można zrobić w dowolnym momencie, bo te to grzej, grzej, grzałki już idą w kom-, po prostu w komplecie i trzeba tylko software'owo je aktywować. Także z tym problemu nie ma. A świateł przeciwmgielnych może nie być i nie da się tego aktywować za dopłatę. Autopilot będzie w standardzie, nie trzeba za niego dopłacać, chyba że będziecie chcieli autopilot rozszerzony, wtedy to kosztuje. Gdzieś i można jeszcze, nie wiem, chyba nie można będzie dokupić Acceleration Boost. Tak, bo to jest dostępne tylko dla L, Long Range. No i tyle. Reszta, wykończenie samochodu będzie takie same. Czyli w środku nie odczujecie różnicy. Tylko brak świateł przeciwmgielnych i brak napisu Long Range będą świadczyć, jaką, że macie samochód Standard Range Plus. No i to tyle. Czy warto zapłacić więcej za Long Range? Nie wiem. Szczególnie jak będzie to już zwiększone, zwiększona bateria, to chyba nie warto. No i tyle w temacie. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa!